W zdrowym ciele zdrowy duch. Wierny tej ludowej mądrości wicepremier Andrzej Lepper rozpoczyna dzień od ćwiczeń fizycznych.
Pół godziny co najmniej rano, a wieczorem około godziny.
Zamiast porannej prasy, poranny rozruch. Tak właśnie przez lata Andrzej Lepper hartował swój charakter. Nie dla niego rządowe limuzyny i ministerialne wygody. Osobiście sprawdza najnowsze osiągnięcia techniki. Zamiast siedzieć za premierowskim biurkiem, codziennie rusza w teren.
Tak się nadaje protokół.
Nie zdaje się na urzędnicze raporty i osobiście sprawdza na przykład jakość polskiego zboża. Na własnej skórze z ogromnym zaangażowaniem testuje również sprawność i umiejętności stróżów prawa
Orzeka karę łączną jednego roku i czterech miesięcy pozbawienia wolności.
oraz kondycję wymiaru sprawiedliwości. Dzień premiera obfituje w liczne spotkania na wysokim szczeblu. Ten polityczny wizjoner dał się poznać jako doskonały mówca słynący z błyskotliwego poczucia humoru.
Jak można prostytutkę zgwałcić, no to wiesz. To jest...
Andrzej Lepper, stając się wielkim politycznym przywódcą, w głębi duszy pozostał jednak zwykłym człowiekiem.
O jest, odlot normalnie.
Ten urodzony romantyk najlepiej czuje się tu, na łonie natury, na rodzinnej farmie. Bywa tu jednak rzadko. Swoje osobiste szczęście poświęcił na rzecz służby ojczyźnie, a jest to służba ciężka i odpowiedzialna. To brzemię pomagają dźwigać wicepremierowi jego najbliżsi współpracownicy. Dla Andrzeja Leppera są gotowi na największe poświęcenia. Zawsze wiernie kroczą za swoim przywódcą. Na czym polega fenomen naszego premiera? Tego nikt nie wie.
Tylu ludzi jest w Polsce, służby specjalne, policja i nie mogą rozszyfrować jednego Leppera. Jakiż ja jestem mądry, nie?